Przychodzi do mnie człowiek, mówi, że kupuje maszynę za 100 tysięcy złotych i zatrudnia 5 ludzi. No mówię, dobrze, poproszę instrukcję. Instrukcję obsługi. Biorę instrukcję obsługi. Do obsługi jedna osoba. No proszę pana, no ale jedna osoba, dostanie pan na jedną osobę. Panie Ryku, ale nie da się tego na jedną osobę, bo to 5 osób potrzeba, bo trzeba przywieźć, dowieźć tam, tu przywieźć z magazynu, tu zapakować, tu włożyć, tu oskrobać, tu 5 osób przy tym pracuje, więc ja nie mogę zatrudnić jednej. Dostanie pan na jedną, chyba że poprawimy instrukcję obsługi. No jak to? Normalnie. Wpisuje pan proces produkcyjny, tłumaczy na włoski, wysyła do Włochów, Włosi czytają, wpinają to w instrukcję obsługi, dostajemy na 5 osób, dostaniemy na 5. Dostaliśmy na 4, co prawda, bo urząd powiedział, że 5 to za dużo, ale mają tą swobodę, tak, że jednak jednemu przedsiębiorcy dadzą tyle, drugiemu tyle. Ale jak są pieniądze i ilość stanowisk pracy, które stworzyliście, jest taka, nie działa przy pracy zmianowej. Czyli jeżeli bierzemy sobie panią Maję na pracę zmianową i pana Marka i rano pracuje pani Maja, a po południu pan Marek, to jest jedno stanowisko. Jeśli muszą robić razem, to to są dwa, ale musi to wynikać z kwitów. Tak? Są oczywiście, zawsze jest katalog rzeczy, które nie można kupić. I on jest jawny. Ponieważ wszystko jest jawne, więc to jest procedura administracyjna. To nie polega o ocenie fachowca. Chcę kupić kiosk ruchu, nie dostanę dotacji. Zakup małej architektury. Nie, od razu wiem. Tak? Panie Ryku, chciałbym kupić żuka i jeździć, sprzedawać ten. Proszę pani, żuk, środek transportu, nie. Chciałbym kupić dźwig kołowy, dotacja. Dźwig, tak, bo to nie jest środek transportu. W polskiej klasyfikacji wyrobów i usług dźwig samobieżny nie jest środkiem transportu.